Witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak zrobić słupek podwójny. Oto przykładowa robótka. Słupek podwójny robiony rzędami. Wygląda to mniej więcej tak. A jak się robi? Zrobimy na początek łańcuszek, może z 10 oczkami, będzie wystarczająco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 9. Ach, tu się nam plątało i 10. I jak już mamy zrobiony łańcuszek, żeby rozpocząć rząd, musimy zrobić 4 oczka w górę. 1, 2, 3 i 4. Następnie co robimy? Nawijamy nitkę 2 razy na szydełko. 1 i 2. Mamy 3 pętelki w tej chwili. Następnie wbijamy się szydełkiem w piąte oczko łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, czyli w to oczko się wbijamy. W to oczko, tak. Chwytamy nitkę, przeciągamy. Mamy teraz 4 pętelki. I znowu chwytamy nitkę, przeciągamy przez dwie pierwsze pętelki. Zostały nam się 3 pętelki. I znowu chwytamy nitkę, przeciągamy przez dwie kolejne pętelki. I znowu dwie mamy ostatnie dwie pętelki, chwytamy nitkę i przeciągamy przez te dwie pętelki nitkę. I powstał nam słupek podwójny. I znowu nawijamy nitkę 2 razy, 1, 2. Wbijamy się w kolejne oczko, czyli w to. Chwytamy nitkę, przeciągamy pod oczkiem. 4 pętelki na szydełku i znowu chwytamy nitkę, przeciągamy przez dwie pierwsze, potem znowu chwytamy, przeciągamy przez dwie kolejne, chwytamy, przeciągamy przez dwie kolejne. I mamy już 2 słupki podwójne. I znowu 1, 2, wbijamy się w kolejne oczko, czyli w to, tak, w ten oczko, chwytamy nitkę, przeciągamy. 4 pętelki. Chwytamy, przeciągamy przez dwie pętelki. Znowu chwytamy, przeciągamy przez dwie pętelki. Chwytamy, przeciągamy przez dwie pętelki. Mamy kolejny słupek podwójny. I tak robimy w każdym oczku, aż do końca.
I tak dotarliśmy już do ostatniego oczka. I tak samo nawijamy dwa razy na szydełko nitkę, wbijamy się w ostatnie oczko, chwytamy nitkę, znowu chwytamy nitkę, przekładamy przez pierwsze dwie pętelki, znowu chwytamy nitkę przez dwie kolejne, chwytamy nitkę i przez dwie kolejne. I tak oto powstał nam rządek słupków podwójnych. Jak zrobić kolejny rządek? Analogicznie jak rząd pierwszy, czyli robimy 4 oczka w górę, 1, 2, 3, 4. Przekręcamy robótkę i znowu nawijamy dwa razy nitkę na szydełko. Wbijamy się w piąte oczko od szydełka. 1, 2, 3, 4, 5, czyli w to. Pamiętając, że teraz już jest to oczko takie podwójne, musimy się wbić pod obie nitki. Chwytamy nitkę, przekładamy pod oczkiem 4 pętelki, chwytamy nitkę, przekładamy pod dwiema pętelkami, chwytamy, przekładamy pod dwiema pętelkami, chwytamy, przekładamy pod dwiema pętelkami. I analogicznie robimy tak samo w każdym oczku. Wbijamy się, chwytamy, przeciągamy, chwytamy, przez dwa oczka przeciągamy, chwytamy, dwa oczka, chwytamy i dwa oczka. I znowu 1, 2. Wbijamy się w kolejne oczko, chwytamy, przeciągamy, przeciągamy i przeciągamy. I tak robimy aż do momentu, który nam odpowiada, który jest nam potrzebny i mniej więcej będzie wyglądała robótka w ten oto sposób.